Zakład Mechaniki Elektromechaniki Samochodowej Piotr Mórz, Kraśnik, ulica Podleska 6.
Wspólne spotkanie i zabawa, a także możliwość integracji i osłodzenie sobie jesieni życia było możliwe podczas trzeciego pikniku integracyjnego organizowanego przez Dom Pomocy Społecznej w Kraśniku.
Było tak, jak na każdym pikniku. Wesoło, gwarno, ale i ambitnie. Bowiem zarówno mieszkańcy Domu Pomocy Społecznej, jak i inni goście mogli zaprezentować swoją twórczość.
W tym roku przyjechały do nas domy pomocy ze Stalowej Woli, z Teodorówki, zaprzyjaźnione domy z Janowa Lubelskiego i Reny, Środowiskowy Dom Samopomocy z Annopola. Naszą uroczystość uświetniły takie zespoły jak Koło Gospodyń Rzeczycy Księżej z występem kabaretowym, Dom Pomocy Kraśnik, zespół Tęcza, jak także Pogodna Jesień, Klub Seniora. Łączymy się co roku, integrując się, rozmawiając o tych samych problemach, a także bawiąc się ze sobą. Wtedy nawet problemy wyglądają całkiem inaczej.
Największy entuzjazm wywołał występ pań z Koła Gospodyń Wiejskich z Rzeczycy Księżej, ale każda z prezentujących się grup otrzymała nagrodę z rąk wicestarosty Kraśnickiego i pani dyrektor.
Festyn integracyjny zorganizowany przez społeczność Domu Pomocy Społecznej w Kraśniku to doskonała okazja do tego, aby środowisko mieszkańców Domu Pomocy Społecznej, pracowników Domu Pomocy Społecznej, seniorów, osób niepełnosprawnych zintegrowało się, poznało wzajemnie w ramach wspólnej zabawy, wspólnego spędzania czasu.
Piknik organizowany był już po raz trzeci i będzie kontynuowany, bo daje radość mieszkańcom, gościom i pozwala zaprezentować swoje umiejętności oraz pokazać, że jesień życia nie musi upływać biernie.